Leszek Gierszewski nie żyje. Nagła śmierć miliardera tuż przed świętami. Jego życiorysem można by obdzielić kilka osób. Major, który rzucił armię, by od zera zbudować europejskiego giganta. Założyciel Druteksu, firmy, której okna są w milionach domów, zmarł czwartego grudnia. Odszedł człowiek legenda, który uciekł z wojska, by podbijać świat biznesu. Nagła śmierć Leszka Gierszewskiego. Wojskowa kariera dawała bezpieczeństwo i prestiż, ale jemu było w mundurze za ciasno. Zamiast tego, w opuszczonej chlewni zaczął robić siatki i klatki. Dziś jego fabryka produkuje siedem tysięcy okien dziennie, a jej okna zdobią nawet nowojorski Hilton. Leszek Gierszewski, twórca Imperium Drutex, zmarł tuż przed świętami. Jego historia to gotowy scenariusz na film, od sklepiku rodziców, przez koszmary rodzinnej wojny o miliardy, po niedawny triumf nad kryzysem pandemicznym. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zakładał Drutex, świat biznesu w Polsce dopiero raczkował. Nie miał kapitału, miał za to determinację i wizję, której nikt inny nie widział. Przez ponad trzydzieści pięć lat przemienił mały zakład w największego producenta okien w Europie, zatrudniającego cztery tysiące ludzi. Jego śmierć to koniec pewnej epoki przedsiębiorcy, który sukces budował własnymi rękami, często wbrew wszystkiemu, łącznie z własną rodziną. Od wykrochmalonych fartuchów do munduru majora. Swoje pierwsze lekcje przedsiębiorczości odebrał w rodzinnym Bytowie, podglądając rodziców w ich drogerii. Pamiętam, jak na dziewięć rano chodzili do sklepu, a na rękach nieśli wykrochmalone fartuchy. Byłem z tego bardzo dumny, wspominał po latach. Ta drobiazgowość i duma z pracy zostaną z nim na zawsze. Jednak los, a może P R L, pokierował go inną drogą, do wojska. Został żołnierzem zawodowym, a później wykładowcą obrony cywilnej. Mundur majora gwarantował stabilność, ale Gierszewskiego uwierał. Punktem zwrotnym był wujek, przedsiębiorca Leszek Kołaszewski. Jako młody oficer byłem bardzo dumny, że mam takiego wujka. Często go podglądałem, przyznał. To właśnie ta fascynacja światem produkcji sprawiła, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku podjął decyzję, która zmieniła wszystko.
Narodziny imperium Drutex. Po odejściu z wojska, wraz z kolegą, zaczął od produkcji doniczek pod Słupskiem. Szybko poczuł, że partnerstwo go ogranicza. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, równolegle, założył własną firmę, Drutex. Nazwa była prosta. Robili wszystko z drutu. Siatki ogrodzeniowe, klatki dla lisów, a potem blachy. Pierwsze hale produkcyjne urządził w wyremontowanych, opuszczonych chlewniach i oborach. Przełom nastąpił w połowie lat dziewięćdziesiątych, gdy szukając okien do własnego domu na targach, wpadł na genialny pomysł. Jurek, wiem, co będziemy robili, powiedział do brata. Zamiast kupić kilka okien, postanowił kupić maszyny do ich produkcji. Zapłacił sto procent z góry i zażądał dostawy. Przed Bożym Narodzeniem maszyny stanęły w Bytowie. Pierwszego dnia z linii zjechało jedno okno. Dziś siedem tysięcy. Miliardy, Hilton i rodzinna wojna. Pod jego przywództwem Drutex urósł do rangi europejskiego giganta. W dwa tysiące dwudziestym roku obroty przekroczyły miliard złotych, a magazyn Forbes wycenił majątek rodziny na ponad jeden i jedną dziesiątą miliarda złotych. Okna z Bytowa trafiały do prestiżowych inwestycji, jak nowojorski hotel Hilton. Sukces miał jednak gorzki smak. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wybuchła publiczna, brudna wojna rodzinna. Gierszewski oskarżył żonę i córkę o próbę wrogiego przejęcia firmy. Konflikt był tak ostry, że na terenie zakładu pojawił się ze swoimi ludźmi Krzysztof Rutkowski, by pilnować porządku. Żona twierdziła, że to jej rodzinne pieniądze dały początek biznesowi. On zaprzeczał. Jej pieniądze nie były mi do tego potrzebne, mówił. Ostatecznie sąd przyznał mu rację, uznając go za jedynego decydenta o losach Drutexu. Nawet globalny kryzys pandemiczny nie zachwiał jego imperium. Gdy inni branżowi giganci sięgali po państwową pomoc, Drutex radził sobie sam. Czemu mi się udało? Bo na swojej drodze cały czas spotykałem mądrych, zaangażowanych ludzi. I tak naprawdę wspólnie to zbudowaliśmy, mawiał. Leszek Gierszewski zmarł czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Firma pożegnała go w mediach społecznościowych słowami. Prezes Gierszewski był wizjonerem, dla którego ta firma i jej pracownicy byli życiową pasją.